Oj!
Aha, Leo nie potrafi grać.
Ludzie, wyobraźcie sobie, wczoraj widziałam spadającą gwiazdę.
Spadają każdej nocy.
Ta gwiazda przeleciała tak blisko, że pomyślałam, że spadła na nasze podwórko.
A może to prawda? Chodźmy sprawdzić.
Dawajcie, może naprawdę tu jest. Chodźcie, rozdzielimy się.
Znalazłam! Chodźcie tutaj! Wow! Szybciej!
I gdzie gwiazda?
Tutaj jest.
Flora, żartujesz, to nawet nie wygląda jak gwiazda.
A jak według ciebie wygląda gwiazda?
Ona jest, no, taka duża. Taka jak na obrazkach, ma 5 ramion.
Chłopcy, co wy jesteście stuknięci? Tylko dzieci tak rysują. Dokładnie, spadająca gwiazda jest tak naprawdę meteorytem, który wygląda jak kamień.
Naprawdę?
Uważaj, to może być zainfekowane jakąś kosmiczną bakterią.
Nie martw się, spaliłyby się w atmosferze.
Słyszałam, że meteoryty mogą być zrobione ze złota.
Sprzedajmy ją.
Musimy się zastanowić, co mamy z nim zrobić.
A póki będziemy myśleć, gwiazda powinna być pod ochroną.
A kto będzie ją ochraniać?
A zagrajmy w grę. Kto wygra, ten będzie je strzegł. Dobra, w kamień, papier, nożyce. Kamień, papier, nożyce.
Kamień, papier, nożyce, raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. I tyle. Andrzej i ja wygraliśmy. Dobra. Kamień, papier, nożyce. Raz, dwa, trzy.
Wygrałem!
Tylko żebyś go nie zgubił.
Nie martw się, gwiazda jest w dobrych rękach. Oj.
Tak, ręce nie mogły być lepsze.
Trzymaj mocno. Tak mocno, porządnie. Wieczorem omówimy, co można zrobić z kamieniem. A teraz możemy się zająć swoimi zwykłymi rzeczami.
Chciałbym sprzedać ten meteoryt i dostać za niego $1 000 000. A co byś za nie kupił? Fajny samochód i wielki dom. Telewizor na całą ścianę i konsolę. A ty? No, otworzyłbym swój klub komputerowy. A z dziewczynami musimy się dzielić kasą? Powiem dziewczynom, żeby weszły do biznesu. Nie sądzę, żeby się zgodziły. Przekonam je, jestem pewny.
Chciałabym, żeby ten meteoryt był ze złota. Wtedy bym go przetopiła i zrobiła z niego masę złotej biżuterii.
Chciałabym, żeby nazwali meteoryt moim imieniem i umieścili go w muzeum. To byłoby super. Meteoryt o nazwie Flora.
Chciałabym, żeby w meteorycie był jakiś nowy pierwiastek. Dostałabym za to Nagrodę Nobla.
Może Leo ma rację? Otworzyć biznes za tą kasę?
Ciekawe, jak to meteoryt?
Amelka, co tam piszesz?
A tak, nic. Słuchaj, gdzie jest Andrzej?
Gdzieś tam.
Byliście razem.
Amelko, nie jesteśmy bliźniakami syjamskimi.
Flora, nie widziałaś Andrzeja?
Pewnie poszedł do domu. Ja go nie widziałam.
Chodź zapytać Kitty.
Andrzej postanowił popływać?
Coś tu nie tak. Hej, Andrzej! Hej!
Leo, nie widzisz? Trzeba go wyciągnąć! Leo, szybciej! Podpłyń do niego! Leo!
Amelka, pomóż mi! Oj, oj.
Ułóż go tu.
Dawaj, za ręce, a ja za nogi. Podnosimy. Dawaj.
Ech. I dokąd?
Połóżmy go tutaj.
Ach. Ludzie, co się stało?
Kiedy spała się, Andrzej utonął.
Mówisz poważnie? Odejdź stąd!
Kitty, uratowałaś go!
Nadal jest nieprzytomny.
Ale oddycha. Co się dzieje? Co z Andrzejem?
Prawie utonął.
Wyciągnęliśmy go z basenu na czas.
A gdzie meteoryt? Nie ma go.
Jak to? Gdzie mógł się podziać?
Ten Andrzej to głupek. Dostał meteoryt, a on se wziął i utonął.
No nie mów.
Co wy mówicie? On nie utonął celowo.
A co jeśli to nie był wypadek? A jeśli ktoś próbował zabić Andrzeja?
Zabić Andrzeja? Ale czemu? Pomyślcie tylko, żeby ukraść meteoryt.
Zabijanie z powodu meteorytu to bzdura.
A może nie bzdura, wszystko do siebie pasuje.
Chcecie powiedzieć, że zrobił to ktoś z nas? To ma sens. Ktoś z nas chciał przywłaszczyć sobie meteoryt i pozbyć się Andrzeja.
Ja wiem, kto go zabił. To ty, Kitty!
Oszalałeś? Dlaczego ja? Leo, masz rację. Kitty, byłaś przy basenie.
I nic nie widziałaś?
Nie, zasnęłam.
A skąd mamy wiedzieć? Może udawałaś?
Naprawdę spałam. Jak mam to udowodnić? Jeśli ukradła meteoryt, to on musi gdzieś tu być.
Właśnie, przeszukajmy ją!
Nie macie prawa!
Kitty, tylko rzucimy okiem. A może coś ukrywasz?
Dobra, szukajcie, nie dotknęłam meteorytu.
Idę przeszukać leżak. Jestem pewny, że meteoryt jest gdzieś tu.
<gasps> Kitty, to moja spinka! Myślałam, że ją zgubiłam.
Oj, zapomniałam oddać.
Tu nie ma meteorytu, Kitty pewnie ukryła go gdzie indziej.
Leżałam tutaj i w ogóle nie wstawałam.
Tak, nie widziałam, żeby Kitty gdzieś szła.
Leo, a może to ty popchnąłeś Andrzeja?
Ja, co ty mówisz? Nie tknąłem go palcem!
Ale byłeś z Andrzejem.
Tak, byłeś z nim jako ostatni.
Poszedłem napić się wody, nie widziałem, jak tam spadł.
Teraz musimy przeszukać Leo. On na pewno ma meteoryt.
A szukajcie gdzie chcecie, ja niczego nie wziąłem.
Połóż się twarzą do podłogi. Może coś ma w tej skarpetce? Na pewno nie ma? On nic nie ma.
Mało prawdopodobne, by złodziej miał przy sobie meteoryt. Pewnie go ukrył. Flora ma rację. Najpierw musimy znaleźć tego, kto popchnął Andrzeja.
Proponuję się rozejrzeć i poszukać wskazówek.
Spójrzcie, tu jest jakaś rysa.
Jest stara, powstała zeszłego lata.
Mówisz prawdę, czy mylisz nasz trop?
Potwierdzam, ta rysa jest tutaj już od zeszłego roku.
Dzięki, Kitty.
Musimy znaleźć prawdziwe dowody. No dalej, Leo, chodźmy.
Spójrzcie, coś tam pływa.
Aj.
To zwykłe śmieci.
Nawet zwykłe śmieci mogą być dowodem.
To cytrynowe cukierki.
I co?
Znam kogoś, kto je uwielbia. Tak, Flora?
Tak, lubię cukierki cytrynowe, ale nie tknęłam Andrzeja. No to jak papierek znalazł się w basenie? Czyściliśmy go całkiem niedawno. Położyłam papierek na kamieniu, żeby go później wyrzucić. I wiatr go pewnie zdmuchnął.
A może zgubiłaś go popychając Andrzeja?
Nie, nie zrobiłam tego! Wydaje mi się, czy się denerwujesz? Jasne, że się denerwuję. Oskarżają mnie o coś, czego nie zrobiłam.
A może nie chcesz, żebyśmy cię przejrzeli?
Dobra, to jest słaby dowód. Potrzebujemy czegoś poważniejszego.
Szukajmy dalej. Aha. Leo, a to nie twoja piłka?
Moja i co?
Dlaczego jest mokra?
O to pytam.
Wpadła do basenu, gdy graliśmy. Co za różnica?
Duża. A ja myślę, że to było tak. Chciałeś wziąć meteoryt. Kopnąłeś piłką w Andrzeja, a on wpadł do basenu.
Tak mogło być.
Dziewczyny, zwariowałyście? Jak mocno trzeba kopnąć, żeby ktoś zemdlał?
No to może przeprowadzimy śledczy eksperyment. Jak to? Sprawdzimy, czy piłka jest w stanie powalić człowieka. Na zdrowie.
Dziękuję, dobry pomysł.
Gotowy?
Tylko nie kopcie za mocno.
Dziewczyny, uderzajcie z całej siły. To w końcu eksperyment śledczy. Trzymaj się, Leo.
Oho! Oj!
Amelka, teraz ty. Dawaj! No, eksperyment zakończony.
Wygląda na to, że nie da się powalić człowieka piłką.
Może słabo uderzałyśmy?
Uderzałyście normalnie, nie trzeba więcej.
Uwierzcie, uderzałam z całej siły. Leo, miałeś szczęście. Leo, jesteś poza podejrzeniami. Na razie.
Wiem, musimy zbadać Andrzeja. Morderca mógł zostawić na nim jakieś ślady.
O, spójrzcie, ma na ręce jakiś znak. To zwykła linia, pewnie przypadkiem się popisał.
A może nie przypadkiem? Narysowała to Amelka!
Co? Nie popisałam go.
Niecelowo, ale wtedy, gdy wrzucałaś go do basenu.
Co, podejrzewacie mnie?
Widziałem, że pisałaś coś długopisem w notatniku.
Czyli było tak. Andrzej stał na brzegu basenu. Podeszła do niego Amelka, popchnęła go, biorąc meteoryt. W ręce miała długopis.
Którym niechcący zostawiła na nim ślad. Brzmi logicznie.
Amelka, gdzie meteoryt?
Nie wzięłam go.
Musimy ją przeszukać.
Po co miałabym go kraść? Mogłam wam o nim po prostu nie mówić.
Tak, tak naprawdę to Amelka opowiedziała nam o meteorycie.
Najpierw chciała się podzielić, a potem zmieniła zdanie.
To nieprawda!
Amelka, ręce do góry. Będzie przeszukanie. Ona nic tu nie ma. To jeszcze nic nie znaczy. Mogła ukryć meteoryt gdziekolwiek.
Dokładnie. Amelka zna to podwórko jak własną kieszeń.
Spójrzmy jeszcze raz na Andrzeja.
Patrzcie, miał to we włosach.
Nie patrzcie na mnie w ten sposób. To Flora była w ogrodzie i kopała.
Właśnie, to Flora popchnęła Andrzeja i zostawiła liście we włosach.
Flora, to już drugi dowód przeciwko tobie.
Przyznaj się, gdzie jest meteoryt? Już mówiłam, nie zabrałam waszego meteorytu.
Wiem, gdzie on jest. Zakopała go w ogrodzie, a potem po cichu go wykopie i sprzeda.
No dalej, szukajcie, tylko czas stracicie. Nie ma tu nic podejrzanego.
Ludzie, a co jeśli nikt z nas nie jest winny?
Oczywiście, że ktoś jest, bo gdzie by był meteoryt?
A co jeśli złodziej włamał się do naszego ogrodu?
To jest logiczne. Jeśli tak, to jak dostał się tu niezauważonym?
Trzeba przeczesać cały ogród.
Dawajcie, rozdzielmy się.
Co wy horrorów nie oglądacie? Nie możemy się rozdzielić. Chodźmy razem.
Prawdopodobnie też widział spadającą gwiazdę i wiedział, że tutaj spadła.
Mógł po prostu spytać, dlaczego musiał zabić Andrzeja.
To nasz meteoryt. Nie oddalibyśmy go. Boję się. A co jeśli przez ten meteoryt będzie chciał nas wszystkich zabić?
Oj, Kitty, uspokój się. Andrzej, żyjesz?
Andrzej, ty mnie na śmierć nastraszyłeś. Andrzej, jak dobrze, że się ocknąłeś.
A o co się rozchodzi?
Prawie utonąłeś, uratowaliśmy cię.
Nie pamiętam tego. A pamiętasz, jak wpadłeś do wody? Nie, nie pamiętam.
A kto cię popchnął?
Też nie pamiętam.
A gdzie meteoryt?
Jaki meteoryt?
O matko, on zupełnie nic nie pamięta.
Oczywiście, że nie pamięta, jest w szoku. Andrzej, musisz się ogarnąć i przypomnieć sobie, jak znalazłeś się w basenie.
Nie dam rady, nic nie pamiętam. No dalej, Andrzej, to bardzo ważne.
Ziomki, zostawcie go w spokoju, on musi odpocząć. Prawie się utopił.
Amelka ma rację, nie będziemy go przesłuchiwać.
A co, boicie się, że przypomni sobie, że to wy go wepchnęłyście?
Tak, Flora, dowody świadczą przeciwko tobie. Najpierw udowodnijcie, że to ja, a potem mnie oskarżajcie.
Dobra, starczy. Andrzej, odpoczywaj. Jeśli sobie coś przypomnisz, to od razu mów.
Cieszę się, że Andrzej czuje się dobrze.
Tak, przynajmniej jakaś ulga.
Wydaje mi się dziwne, że Andrzej nic nie pamięta.
Mówiłam wam. To po prostu szok. Jak myślicie, czy on kiedykolwiek odzyska pamięć? Różnie bywa. Niektórym wraca pamięć, a niektórym nie.
Oby wróciła. Inaczej nigdy się nie dowiemy, co się stało z meteorytem.
Ej, ludzie!
Tak, Andrzej? Czy coś się stało?
Tak, chcę pić.
Idę po wodę.
Nie, niech Flora przyniesie.
Dobra chwila.
Tak naprawdę wszystko pamiętam.
Co pamiętasz? Powiedz!
To wszystko Flora. Wiedziałem, nie bez powodu wszystkie dowody są przeciwko niej.
Właściwie znaleźliśmy dowody przeciwko każdemu.
Andrzej, jesteś pewny, że to była Flora?
Oczywiście, że jestem pewien.
No to opowiadaj, jak to się wydarzyło?
Krótko, razem z Florą staliśmy przy basenie. Dobra, dalej nie opowiadaj, wszystko jasne. Lepiej powiedz, gdzie jest meteoryt.
Leo, możesz się zamknąć? Posłuchajmy. Andrzej, kontynuuj.
Dobra, staliśmy przy basenie, a u Flory pojawiła się krowia głowa, a potem ona mnie uderzyła i wpadłem do wody.
Miała rogi?
Tak, duże. Były ogromne.
No jasne.
Masz, trzymaj.
Flora, usiądź na razie z Andrzejem, a my na chwilę odejdziemy. Andrzej jest nadal w szoku.
Tak, potrzebuję więcej czasu na odpoczynek.
A co, wy mu nie wierzycie?
A ty wierzysz?
Wierzę.
Wierzysz w to, że Flora ma rogi?
A co? Jest dziwna. Ma jakieś dziwne sekrety. Zawsze wydawała się dziwna.
Nie, Leo, nie możemy w to uwierzyć.
Tak, to kompletna bzdura.
Flora, musisz uciekać.
Dlaczego?
Tamta trójka chce nas zabić.
Pamiętasz, kto wepchnął cię do basenu?
Oczywiście, najpierw Amelka mnie popchnęła, potem Leo, a potem Kitty.
Jak to? Upadłeś 3 razy?
Nadal upadam, nie widzisz?
Masz gorączkę!
Ze mną wszystko dobrze.
<gasps> Ludzie, ludzie, chodźcie tu!
Flora, co ty znowu go zabiłaś?
Nie dotknęłam go. Sam zemdlał.
Żyje. Po prostu śpi. Powiedział mi, że wrzuciliście go do basenu.
A kto konkretnie?
Wy wszyscy. Wydaje mi się, że Andrzej nie jest przy zdrowych zmysłach.
A nam powiedział, że ma szeroki.
Ogólnie jasne. Od Andrzeja niczego się nie dowiemy.
Tak, dopóki nie odzyska przytomności, lepiej go w ogóle nie dotykać.
A co jeśli Andrzej nie stracił pamięci?
W sensie?
Chodźmy.
Dlaczego miałby nas okłamywać?
Ponieważ sam to zorganizował, żeby zdobyć meteoryt dla siebie.
Chcesz powiedzieć, że sam prawie utopił się w basenie z powodu meteorytu?
Nie, wcale się nie utopił. Robi sobie z nas żarty.
Mało prawdopodobne. Ta, ja też nie wierzę.
Ja jestem pewien, że jest do tego zdolny. Teraz udaje głupiego, a potem sprzeda meteoryt.
Mnie już nic nie zdziwi.
Wstawaj, Andrzej! Przestań się wydurniać! Co się stało? Wstawaj, wszystko wiemy! Leo, nie wiedziałem, że jesteś klaunem. Kto jest klaunem? Ja? No tak, nie widziałeś się w lustrze? Przyznawaj się, gdzie jest meteoryt? Został zabrany przez kosmitów. Chodź ty tutaj! Ja ci dam kosmitów!
Leo, zostaw go!
Zaraz wszystko wyśpiewa!
Leo, wypuść Andrzeja!
Nie ma sprawy!
<gasps> Leo, zwariowałeś? Pomóżcie mu, on tonie!
Nie chcę!
Andrzej! Nie mogę go utrzymać dalej, pomóżcie mi!
Idź, Flora! Nie chcę, mam zrobioną fryzurę!
Flora!
Fryzurę? Andrzej tu tonie, a ty masz fryzurę?
Trzymaj się, Andrzej! Trzymaj za rękę, a ty za nogi!
Chwila, odwróćmy go. Leo, szalałeś?
Myślałem, że pęknie i powie, gdzie jest meteoryt.
No a jednak nic nie powiedział. Na szczęście czaszka mu nie pękła.
Przepraszam, ale miałem dobre intencje.
Tylko pogorszyłeś sprawę!
Może i za pierwszym razem go popchnąłeś. Tak, teraz jesteśmy w ślepym zaułku.
Gdybyśmy znaleźli meteoryt, wszystko byłoby jasne. Wiadomość od tajemniczego wielbiciela.
Kim jest tajemniczy wielbiciel?
Skąd mam wiedzieć, jest tajemniczy?
Czytaj już, co tam jest?
Cześć, Amelko, dziś przyszedłem do ciebie i przypadkowo nagrałem Andrzeja tonącego w basenie.
Przypadkowo sfilmował, a może to on go popchnął?
Mówi, że ma wideo? Niech je wyśle.
Okej, już piszę. Jeśli masz wideo, wyślij je nam.
Nienawidzę tych tajnych wielbicieli, są przerażający.
A co ty, nie lubisz swoich fanów?
Oczywiście, że lubię. Na przykład naszych widzów, którzy zawsze lajkują i piszą komentarze.
Tak, ja też ich uwielbiam.
Ziomki, wiecie co robić.
Odpowiedział. Jeśli chcesz wideo, zapłać.
To nie wielbiciel, a jakiś skąpca.
Ile chcę?
Ile chcesz za ten film? Oho, napisał $100.
To jakoś dużo.
Tak, ale to jedyna szansa, żeby dowiedzieć się, co się stało z Andrzejem.
A jeśli zapłacimy mu, a nie dostaniemy nagrania?
To również może się zdarzyć.
Nie, dziewczyny, jestem przeciw. Nie chcę, żebyśmy płacili jakiemuś podejrzanemu gościowi.
Dlaczego? Obawiasz się, że w tym filmie zobaczymy, że to ty go popchnąłeś?
Nie zrobiłem tego, po prostu żal mi kasy.
Pozostaje czekać, aż Andrzej się obudzi.
I mieć nadzieję, że coś pamięta.
A gdzie Andrzej?
Uciekł! Andrzej! Wyjdź!
Andrzej, wybacz nam! Lepiej by było, gdyby ten meteoryt nigdy się tu nie pojawił. Wszyscy się tylko kłócimy.
Nic mi nie mów, już 100 razy żałowałam, że znalazłam ten meteoryt.
Pomyślcie, dokąd mógłby uciec?
Teraz jest w takim stanie, że mógł pójść dosłownie gdziekolwiek. I to wszystko przez nas. To znowu ten wielbiciel?
Mhm.
Czego on chce tym razem?
Wiem, gdzie jest wasz przyjaciel. Jeśli chcecie wiedzieć, zapłaćcie mi $500.
Ile?
500 baksów? Nie ma mowy, to za dużo.
Tak, ale musimy znaleźć Andrzeja.
Jestem przeciwny płaceniu obcemu człowiekowi.
Ja też, ale nie mamy wyboru. Amelka ma rację, Andrzej jest ważniejszy.
To co, napisać, że się zgadzamy?
Tak, ale powiedz mu, żeby wysłał też filmik, na którym Andrzej tonie.
No jasne.
Mam nadzieję, że Andrzej nie uciekł daleko.
Mam nadzieję, że uda nam się sprzedać meteoryt i odzyskać koszty.
Tak, jeśli go znajdziemy.
W wiadomości napisano, że Andrzej siedzi w krzakach.
A co ty tu robisz, Andrzej?
Zrobiłem się głodny, poszedłem zjeść.
My się martwiliśmy. Dobrze, że tu jesteś.
I za to zapłaciliśmy 500 dolców? Najgorzej wydane pieniądze w całym życiu.
Cieszę się, że Andrzej się odnalazł.
A wysłał to wideo, które obiecał?
Jakie wideo?
Wideo, na którym widać, kto wepchnął cię do basenu.
Przysłał. Dobra, ładuje się.
Już nie mogę się doczekać, żeby to zobaczyć. Też mnie ciekawi, kto mnie wepchnął.
Filmik się załadował.
<gasps> Czyli sam upadł? Jak mogliśmy na to nie wpaść?
Jeśli spadł sam, to gdzie jest meteoryt? Pewnie w basenie.
Szukaliśmy, nie ma go.
Może słabo szukaliśmy. Spróbujmy jeszcze raz. Ziomki, kto zanurkuje? Flora, dawaj ty też! Szukajcie meteorytu. No dalej! No co ty? Nurkujcie, szukajcie!
Masz go?
Nie ma go tu!
Nie.
Nie ma go tu!
Szukajcie, na pewno jest w tym basenie. Nurkuj!
Dajcie spokój!
Znalazłam! Jest.
Ale to nie nasz meteoryt.
Musimy poszukać jeszcze raz. Na nagraniu wyraźnie widać, że kamień spadł razem z Andrzejem. Kitty ma rację, kamień nie może po prostu zniknąć.
Leo, szukaj, co ty tak sobie pływasz?
Szukaj!
No szukam!
Na 100% nie ma nic więcej. Meteoryt zniknął.
Może to ten tajemniczy wielbiciel się tu włamał i go ukradł.
Ja też tak myślę. Innej opcji po prostu nie ma. Albo ten kamień wyparował.
O, Flora, masz rację!
A co powiedziałam?
Znalazłam nasz meteoryt, to on!
Amelka, żartujesz sobie? Nasz meteoryt był 10 razy większy od tego kamienia.
Tak, skurczył się, bo rozpuścił się w wodzie.
Ale to jest sól.
No i teraz wszystko jasne.
Jak my to teraz sprzedamy?
Zapomnij, tego kamienia nikt nie kupi.
A miałem takie marzenia.
Ja też marzyłam, że to wielki kawałek złota. No ale nie wszystkie marzenia się spełniają. Cóż, ziomki, to dziwna historia.
Ale pouczające, najważniejsi są przyjaciele, a inne rzeczy są drugorzędne.
Amelka, jak zwykle masz rację. Mam nadzieję, że nie wpadłem do basenu na darmo. Docencie moje wysiłki i zostawcie lajka.
I nie zapomnijcie subskrybować kanału i kliknąć dzwoneczka. Wszystkim pa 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 pa!
Pa, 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 pa!